Cześć. Trochę mnie tutaj nie było, więc powiem Wam w kilku słowach, co się u mnie działo. Na początku marca zacząłem pracę nad rozbudową i konfiguracją pewnej sieci komputerowej. Chodziło tutaj o połączenie dwóch fizycznych lokalizacji w jedną sieć za pomocą V P N-a, czyli takiej wirtualnej sieci prywatnej. No i prace były już na ukończeniu, jednak ktoś zdalnie przekonfigurował kilka routerów, no i wszystko trafił szlag. Ponadto nie zostawiono żadnych śladów w logach, więc jakby nie mam żadnych dowodów, że tak się właśnie stało. Ponadto jeden router się zepsuł, a drugi się spalił. No i ta seria katastrof ciągnie się od ponad dwóch miesięcy. Pracowałem bardzo dużo. Był czas, że spałem po dwie godziny na dobę. Tak zmasowanych ataków, szczerze Wam powiem, to jeszcze w swoim życiu nie miałem. Ciągły brak snu, zmęczenie, stres, wahania nastroju i po prostu niewyobrażalne manipulacje moim myśleniem. No i ciągle się coś psuło oczywiście. To tyle u mnie, nie poddaję się i działam dalej. No i przede wszystkim chciałbym serdecznie podziękować wszystkim z Was, którzy pamiętaliście o mnie w tych trudnych dla mnie chwilach. To tyle na dzisiaj, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!